Cześć wszystkim, jestem Julka i możecie mnie znać z TikToka. Dzisiaj przyszłam tutaj odpowiadać na pytanka i nie mam pojęcia, co Nina dla mnie wymyśliła, ale będę wyciągać jakieś pytania z tej głowy.
No to już, przekonaj się, proszę.
Już? O nie.
Co?
<laughs> Wymień trzy głupoty, które robisz po pijaku.
Słucham.
Mm, więc y, po pijaku mam dwa moody. E, albo jestem w kimś zakochana, kto akurat stoi obok mnie, albo płaczę, bo ktoś mnie nie chce. Jak e, akurat tego dnia nie mam najlepszego humoru, to zamiast po pijaku się cieszyć i bawić, to idę płakać. Zazwyczaj wtedy Mika idzie za mną i mnie pociesza w kiblu. Wymień trzy czynności, które cię nudzą. Nudzi mnie na pewno sprzątanie. Nie lubię sprzątać, ale jeszcze bardziej nie lubię, jak jest bałagan. Nudzi mnie spędzanie czasu z osobami, z którymi tak naprawdę nie chce mi się spędzać tego czasu, ale głupio mi jest im odmówić spotkania. I kończą mi się wszystkie wymówki, po prostu się z kimś spotykam, żeby nie robić przykrości tej osobie, ale jeśli spotykam się z kimś na siłę, to mnie to po prostu wtedy nudzi.
No to musisz się tego oduczyć i powiedzieć, że nie mam ochoty. Dlaczego? Dlaczego masz swoją strefę komfortu naruszasz?
Wydaje mi się, że mam problem z asertywnością i mówieniu, do, i, i mówieniu innym, co robią mnie taki, co mi nie pasuje.
Okej.
Po prostu trzymam to w sobie i nie mam ochoty się z nimi spotykać. Ale
No no, musisz się tego nauczyć, no bo się zamęczysz tak bez sensu.
no, chyba kiedyś trzeba będzie. <laughs> Ja na przykład nie lubię się malować, nie lubię spędzać czasu nad makijażem, bo no, wtedy mi się nudzi, ale znalazłam na to pewne rozwiązanie i teraz jak się rano maluję, to po prostu odpalam sobie live'a na TikToku i sobie gadam do telefonu.
Dobra?
Wymień trzy ulubione efekty na TikToku. To mój ulubiony filtr to jest Kosmity. Jak miałam swoją serię jeszcze niedawno P O V o zdalnej szkole, to wtedy jak byłam nauczycielką, to nakładałam ten filtr Kosmity i to możecie pamiętać. Jeśli chodzi o efekty głosowe na TikToku, no właśnie też jak udawałam nauczycielkę, to miałam takie wibracje włączone. No i oczywiście wybielanie zębów. Trzy najdziwniejsze D M-y, które dostałaś. Wszystkie sprowadzają się do tego, że będę twoim sugar daddy, idź ze mną na kolację, to nie wiem, pójdę z tobą do Witkaca, wyślij zdjęcie stópek za pieniądze.
Mhm.
Są, chyba każda dziewczyna takie dostaje, ale to są dla mnie wyjątkowo dziwne. No i oczywiście dick piki, bo jakby inaczej. <laughs> Wymień trzy rzeczy, których nigdy nie powąchasz. Bardzo nie lubię zapachu e, tych takich e-papierosów, ale one się jakoś nazywają. To dla mnie śmierdzi i po prostu nie jestem w stanie tego powąchać, a jak ktoś w odległości kilometra, kilometra, kilometra to pali, to ja już to czuję i mi jest niedobrze.
Mhm.
E, nie mam zamiaru nigdy wąchać zmywarki, która była pakowana przez tydzień i tak stała przez tydzień. E, <laughs> I Zapchanego zlewu. Wymień trzy zagadnienia szkolne, których nie ogarniasz. Szczerze, na dzień dzisiejszy totalnie nie potrafię liczyć lagor-, y, logarytmów, logarytmów, logarytmów. Y, <laughs> jeśli chodzi o polski, to y, czytania lektur ze zrozumieniem, tych takich starodawnych, też nigdy nie potrafiłam przeczytać lektury ze zrozumieniem.
No ale co najgorzej ci wchodziło z lektur?
Z lektur? Jakieś, nie wiem, dziady, yy, albo...
Mhm.
Nie pamiętam, jakie są lektury, szczerze mówiąc, bo i takich nie czytałam nigdy, ale jak już miałam jakieś podejście, to przeczytałam dwie strony, stwierdziłam, nie rozumiem i no i nic nie robiłam. Więc...
To niedobrze. Dlaczego się poddajesz? Nauka to potęgi klucz.
No tak, dokładnie. WOS-u. WOS-u nigdy nie ogarniałam. Yy, najgorsze są te tematy mm, takie o państwach.
Które?
Strasznie mi się ciężko to zapamiętuje. Nigdy jakby...
Ale co o państwach? Ustroje polityczne?
No, ustroje polityczne, to jak są te gminy wszystkie, to jakoś totalnie mnie nie ciekawi, nawet mi to do życia chyba nie jest za bardzo potrzebne.
Gminy, a ustroje to co innego.
No widzisz. <laughs> W O S ogólnie nie.
Dlaczego, a dlaczego nie jest ci W O S? Chyba będzie ci potrzebny. Przecież jesteś obywatelem, obywatelem tego kraju i, i nie, jesteś coraz starsza i cię zacznie to wszystko dojeżdżać.
No tak.
To chyba dobrze wiedzieć, co jest pięć.
No jeśli chodzi o prawo tam jakieś w kraju, to mnie najbardziej martwią podatki, że trzeba je w ogóle odprowadzać.
A jak inaczej byś jeździła po drogach polskich? Wtedy ich by na przykład nie było.
No to jest dobre pytanie. Trzy najczęstsze sytuacje, którymi wkurzasz mamę.
O, dawaj.
Nie odbieram telefonów, nie odpisuję na es em esy.
Mhm.
Yy, I raz miałam taką sytuację, że tyle nie odpisywałam i nie odbierałam telefonów, że przyjechała z Zielonej Góry do Warszawy, żeby sprawdzić, czy żyję.
<laughs> O Jezus Maria.
<laughs> To ją pewno wkurzyło. Jestem wkurzona o to, że nie mam super ocen, ale nagrywam na TikToku. Wymień trzy głupoty, na które wydajesz za dużo hajsu. Bardzo dużo pieniędzy wydaję na ubrania, na zamawianie codziennie Starbucksa i jedzenia, mimo tego, że mam catering. I możecie się śmiać, ale y, do niedawna dużo pieniędzy wydawałam na coś takiego jak wróżka albo jakieś y, magiczne takie sprawy, rytuały, bo tak, poszłam raz dla beki, ale jak mi się wszystko sprawdziło, to poszłam drugi raz, trzeci, czwarty.
Co? Ile kasują te wróżki mamony od ciebie?
Wiesz co, różnie. Yy, za kartę radę na przykład jest dwie dychy. Za przepowiednie na pół roku masz sto pięćdziesiąt. Za jakieś tam konsultacje czterdziestopięciominutowe trzy stówki, ale no
To jest złodziejstwo. Co ty dajesz się z pieniędzy okradać?
No nie, ale to serio się sprawdza. Musisz pójść, zobaczyć, przetestować.
No, na pewno.
No.
<laughs> Dawaj następne.
<laughs> Trzy własne fobie.
Czego się boisz, dziewuszko?
Bardzo się boję poznawać teraz nowe osoby, bo moje poznawanie osób kończy się tak, że piszę sobie z nimi, gadam, otwieram się i mówię jakieś tam swoje prywatne rzeczy. Załóżmy, piszę na przykład o tym na Instagramie z kimś i potem ta osoba się na mnie obraża i robi mi dramę w internecie. Po czym ludzie myślą, że to ja zaczęłam tą dramę, ja mam hejt. I dzisiaj właśnie zanim przyszłam tutaj, dosłownie godzinę temu, dostałam groźbę, że o, teraz zobaczysz, wstawię na ciebie jakieś tam to, co pisałaś na Instagramie i cię zniszczę. No to to to, dlatego nie mam już totalnie ochoty jakoś zbliżać się bardziej do nowych osób. Myślę, że mam wystarczająco przyjaciół. Prywatne sprawy wyciekają do internetu. To mnie przeraża.
Mhm.
Nie lubię sama siedzieć w mieszkaniu, bo może trochę się boję, że ktoś jednak tam nieproszony będzie chciał przyjść.
Mhm.
Boję się tego, że kiedyś będę sama, że nigdy nie znajdę sobie męża, <laughs> że... że nikt mnie nie będzie chciał i nie wiem, że wszyscy się ode mnie odwrócą.
Słuchaj, do wróżki nie musisz chodzić, ja ci wróżę miłość.
<laughs> To dobrze.
Bo każdy znajdzie miłość prędzej czy później.
To dobrze.
Masz jeszcze całe życie przed sobą.
Według wróżki w październiku będę miała chłopaka. <laughs>
Przestań ty tym babom wierzyć. Następne.
Wymień trzy gwiazdy, które są cool. Cool gwiazdy na TikToku to jest Stuknięty Mika, Dobra Faza, mega się nią inspiruje. Yy, <laughs> I, i Wielorybek. Wszyscy tiktokerzy gwiazdy.
Dobra, mamy to.
Upiększanie urody. Wymień trzy ulubione zabiegi. Nie mam e, ulubionych zabiegów, bo wszystkie są bolesne, ale z tych, e, które ja robiłam, to najbardziej lubię usta wypełniać. Tutaj trochę kontury buzi, żeby wydawała się szczuplejsza i miałam operację plastyczną powiek, żeby były takie fajniejsze, żeby można było ładnie się malować.
Naprawdę miałeś operację powiek, masz osiemnaście lat.
Tak. Wiem. Wymień trzy influencerki, którym po powinnabyś szafę.
Powinęłabyś szafę.
Wersow, może Maja Janowska, czyli Lila i Maja siostry. One mają zajebisty styl. Trzy najgłupsze plotki na twój temat.
Są jakieś?
Są. Jest dużo. Na wszystkie dziedziny właściwie.
Dawaj, po kolei.
Yy, związki, no to, że byłam z Einarem, że byłam ze Stukniętym Miką, że byłam z Dawidem. Yy, te komentarze się cały czas yy, powtarzają, że a czy ty byłaś z Einarem, a, a ty coś ze Stukniętym, a jak tam z Dawidem? No, więc yy, to mm, ludzie uważają, że jestem puszczalska, dlatego że nagrywam z samymi chłopakami. Ale to nie jest tak, że ja nagrywam z samymi chłopakami, bo po nagrywkach coś idziemy robić, tylko po prostu e, lepszy vibe łapię z chłopakami i przyjaźnię się z wieloma, na przykład e, pan od Zary, ten z TikToka, no Dawid, Einar, Mika, e, No, dużo by tu jeszcze wymieniać. To jest plotka, którą stworzyli sobie y, moi znajomi z Zielonej Góry, bo jak wiecie, ja się przeprowadziłam do Warszawy i oni troszeczkę o to mieli ból dupy, więc stwierdzi- stwierdzili, że mam sugar daddy, z którym się dupię i płaci mi za mieszkanie.
Fucking, bardzo nieładna plotka.
No, no średnie te plotki. Dziękuję, że mogłam tutaj wystąpić i miłego dnia wszystkim. Pa, pa.
Papa, macha się jak w familiadzie. Woohoo! <laughs>